Jeśli kochacie Robloxa, przestańcie przewijać. Mamy dla Was najfajniejsze sekrety dotyczące Waszej ulubionej gry. Będziecie chcieli zostać z nami dla punktu numer pięć. Fakt numer jeden. Roblox to nie tylko jedna gra, to miliony. Każdy może stworzyć swój własny świat, w którym inni mogą grać. To oznacza, że to Wy możecie być kolejnym wielkim twórcą na Robloxie. Fakt drugi. Pierwsza gra na Robloxie nazywała się Rocket Arena. Została uruchomiona w dwa tysiące szóstym roku, co sprawia, że Roblox jest prawie w wieku, w którym mógłby prowadzić samochód. Oto numer trzy. Ponad dwieście milionów ludzi gra w Robloxa każdego miesiąca. To tak, jakby cała populacja Brazylii bawiła się na jednym wielkim wirtualnym placu zabaw. Fakt cztery. Na Robloxie można zarobić prawdziwe pieniądze. Niektórzy deweloperzy stali się milionerami, po prostu tworząc ciekawe gry i fajne przedmioty. Więc wasz kolejny pomysł może być wart fortunę. I wreszcie numer pięć. Roblox miał swój własny wirtualny koncert z Lil Nas X w dwa tysiące dwudziestym roku. Ponad trzydzieści milionów ludzi go oglądało. To więcej niż większość festiwali muzycznych w prawdziwym życiu. Więc niezależnie od tego, czy budujecie, gracie, czy po prostu spędzacie czas z przyjaciółmi, Roblox to świat pełen niespodzianek. Ile z tych faktów już znaliście? Dajcie łapkę w górę, jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego. I nie zapomnijcie subskrybować, aby zobaczyć więcej wspaniałych filmów.